Wymiana oleju w skrzyni biegów Lexus N X trzysta, sześciobiegowy automat. Już kolejna z rzędu, któraś tam wymiana. Przygotowanie. Tak to wygląda. Tak to wygląda. Zdjęte osłony, boczna osłona. Osłona pod silnikiem. Odkręcony korek spustowy. Odkręcony wlewowy. Będziemy spuszczali teraz olej. Najpierw zleci troszeczkę, odkręcimy rurkę, zleci więcej, a potem odkręcimy całą miskę i wymienimy filtr. Zleciało jakieś pół litra. Odkręcę teraz rurkę ustalającą poziom i zleci reszta. Ampulem sześć wykręciłem taką rurkę z spod korka spustowego. Trzeba pamiętać, jak się ją wkręca, żeby delikatnie, żeby jej nie ukręcić. Ona służy do ustalenia poziomu w misce olejowej. Została odkręcona miska olejowa pod skrzynią biegów. Odkręcona. W misce, yy, było pewnie z niecały litr jeszcze oleju. Nie zlatuje do końca. Odkręcony został filtr. Dwie śruby go trzymają. Prosta sprawa. Trzeba pamiętać, że na filtrze jest o-ring. Ten o-ring musi zejść z filtrem, nie może zostać tam w środku. I oczywiście nowy o-ring na nowy filtr koniecznie trzeba założyć. Nowy. Ten już jest miękki, rozciągnięty, stary się nie nadaje. Trzeba pamiętać, żeby, żeby on nie został w takim tutaj otworze. Jest tu taki otwór i żeby on tam nie został, ten o-ring. Musi zejść razem ze starym filtrem. No i teraz procedura. Zakładamy nowy filtr. Odpowiednie siły dokręcenia filtra to jest bodajże dziesięć niutonometrów, jest w serwis manualu. Potem miskę dokręcamy siedem i pół niutonometra wszystkie śruby. Jedna, jedyna taka śruba, ona jest z tamtej strony, potem ją pokażę, jest dokręcona siedem niutonometrów i na klej ma być. Nie wiem dlaczego, no tak Lexus Toyota wymyślili, że ma być na klej wkręcona, żeby się nie odkręcała. Hmm. Zaraz rozpoczynam tą procedurę. Oczywiście, e, czyścimy dokładnie miskę olejową. Tu są takie dwa magnesy. Sprawdzamy, czy magnesy mają opiłków. Troszeczkę moje mają. Mimo że sto czterdzieści tysięcy i trzy wymiany oleju. Co by było, jakbym nie wymieniał ani razu. Pewnie tych ma-, opiłków byłoby więcej, ale troszeczkę widzę, jest jakiegoś tam syfku.
Nowy filtr, nowy o-ring, to ważne. I oczywiście nowa miska pod, nowa uszczelka pod miskę. Stara do śmieci. Czyszczę, dokręcam filtr. Tak, filtr patrzyłem. dziesięć i pół niutonometra dokręcamy filtr. siedem i pół niutonometra, yy, wszystkie śruby oprócz, oprócz tej jednej, jednej. Można zobaczyć, w takim miejscu ona jest. Ta jedna dokręcona musi być siedem niutonometrów i na klej. Miska wyczyszczona. Na magnesach nie było żadnych tam opiłków. Jakiś taki odrobinę jakiegoś takiego delikatnego grafitu, odrobinkę, ale to nie były opiłki. Nie było syfu. Tak jak mówię, sto czterdzieści tysięcy, czwarty olej. Coś to znaczy. Zakładam teraz filtr. Na filtr założony o-ring, tak jak widzicie. Oryginalny filtr. Kupiony na Amayama z Japonii przyszedł. dwieście złotych z przesyłką. Opłaca się. U nas w serwisie siedem stów, coś takiego. Przykręcony nowy filtr. Wyczyszczona krawędź. To teraz nowa uszczelka i przykręcamy wyczyszczoną miskę. Miska dokręcona. I teraz ostatnia śrubka będzie wklejana na klej niebieski. Nie wiem czemu Toyota zaleca klejenie tej ostatniej na, na klej. Pokażę, która to jest. Ta ostatnia na klej. To jest trochę ciemno. Trochę ciemno, o, ale widać. Tutaj będzie ona, tu. Tutaj jest, tu. Tutaj. Słabe światło. Weźmy tak. O, widać, brak jej tutaj jest. To będzie ta. Ostatnia będzie na klej wklejana. O. I tyle. Teraz rozpoczynam procedurę napełniania skrzyni biegów. Najlepiej przygotować sobie to tak. Wężyk, żeby nie było zalewać, wygodnie nalewać. I teraz tak, jeżeli był wymieniany filtr, tak jak teraz, to musimy wlać jakieś dwa i osiem dziesiątych litra na start. Poprzednio jeździłem na takim oleju Aisin. Teraz przechodzę na mojego ulubionego Amsa. Zobaczymy, podobno ma być kozak. Zobaczymy, jak się będzie skrzynia zachowywała. Ale że zostało mi jeszcze tutaj dwa litry tego, tego Aisina, to litr wleję go na start i potem mam Eee, dwie bańki po trzy siedemdziesiąt osiem dziesiątych litra. Czyli mm, cała procedura będzie wyglądała tak, że olej będziemy nalewali cztery razy. Wlejemy teraz te trzy litry, spuścimy dwa. Wcześniej skrzynia biegów popracuje trochę, czyli tak drive, neutral, wsteczny, reverse. Trochę się pobawimy, tak załóżmy ze dwie trzy minuty, żeby prze-, przepłukała się. Zlejemy to. Potem wlejemy połowę tej bańki. Zrobimy tą samą operację. Potem drugą połowę. Potem tą bańkę wlejemy połowę. I czwartym razem zrobimy ustalenie poziomu. Czyli za czwartym razem wkręcimy tą rurkę, którą wykręciłem wcześniej. Pokażę Wam. Tą rurkę, wykręciłem ją wcześniej, ale przed ostatnim napełnieniem trzeba będzie tą rurkę już wkręcić, bo za ostatnim razem będziemy ustalali poziom, prawidłowy poziom oleju. Jak ust-, będzie ustalany prawidłowy poziom oleju? Potem wytłumaczę. Przy odpowiedniej temperaturze będzie przelew, ale to będzie w dalszej części tego materiału. Czyli zaczynam, wlewam trzy litry teraz. Wlałem litr Aisina, czyli to jest ten litr, to jest na uzupełnienie tej ilości w misce, która nigdy nie zlatuje. Litr zawsze zostaje w misce. Litr Aisina został wlany i teraz dwie kwarty Amsoila. Dwie kwarty, mamy cztery kwarty, cała bańka, czyli dwie kwarty Amsoila wlewamy. Odpalam silnik, pozmieniam biegi i odkręcę korek spustowy i zleci, uwaga, jakieś jeden siedemdziesiąt pięć, jeden osiem litra. I za każdym razem będzie zlatywało nam tylko jeden i osiem dziesiątych litra. Tak wygląda sytuacja. Znaczy będzie zlatywało trochę więcej, bo wlejemy prawie dwa litry. Jak jest ustalony poziom już na samym końcu odpowiednio, to wtedy zostanie nam jeden siedemdziesiąt pięć, jeden osiem litra, które zawsze zlatuje. Teraz tak, wlałem olej. Oczywiście trzeba pamiętać, zakręcić korek wlewowy, żeby nie odpalić silnika z otwartym korkiem wlewowym, ale pewnie nikomu się to by nie przytrafiło. No i co? Odpalam silnik. No i sobie skrzynia trochę popracuje. Pozmieniam biegi, trzymając hamulec oczywiście, żeby mi z moich nie spadł z moich najazdów. Pozmieniam. Tak, troszeczkę sobie pracuję. Niech przemieli ten olej.
Procedura polega na tym, że trzeba kilkukrotnie przelać tą skrzynię. Taka trochę domowa metoda dynamiczna. Nie, źle powiedziałem. Nie, to nie jest metoda dynamiczna. Po prostu tak, tak wygląda procedura wymiany oleju mm, przygotowana przez Lexusa, Toyotę tej skrzyni biegów. Oczywiście jak miałbym urządzenie do dynamicznej wymiany, bym sobie wymienił, ale u siebie w garażu tą metodą śmiało każdy może to samo, to samo zrobić. No i co? Trochę, trochę czasu, trochę satysfakcji, że się zrobiło samemu. No i oczywiście oszczędności. No bo jedyny koszt mój to jest koszt oleju i dwóch podkładek aluminiowych pod korki spustowe. Teraz wymieniłem też filtr, filtr oleju, ale filtra oleju nie trzeba za każdym razem wymieniać. Tak, gdzieś wymieniałem go przy bodajże sześćdziesięciu tysiącach, teraz ma sto czterdzieści. No i tak wystarczył. Nie trzeba za każdą wymianą oleju wymieniać tu filtr. Tu jest filtr dosyć duży, dosyć przepustowy. Nie ma sensu za każdym razem. I filtr, uszczelkę, ale co takie właśnie osiemdziesiąt tysięcy, ten filtr można ściągnąć i, i wymienić. No i co? Pobawię się skrzynią, niech sobie przepompuje ten olej, się zmiesza z starym. Oczywiście ten olej, który zlewałem, był czerwony, no nie był stary, przepracowany olej. Bardziej mi zależało, żeby wymienić na olej, bo chciałem przejść na AMSA. W silniku w wszystkich samochodach jeżdżę na AMSie, a w skrzyni był ten Aisinowski i tak mnie korciło, żeby na tego AMSA przejść. Mówię, przy okazji wymienię sobie ten filtr, pobawię się. Dlatego wymieniam ten olej. No ale myślę, że skrzynia u mnie nie jest zużyta. sto czterdzieści tysięcy, tyle litrów oleju miała już w sobie. Pracuje ładnie. Na AMSie podobno ma być gładziej. Zobaczymy, jak to się okaże. Jak przeleję cały ten olej. Się bawię się skrzynią. Myślę, że wystarczy już. Wystarczy już sobie przepompowała. Zlejemy ten olej. No i trzy takie procedury. Najciekawsza będzie czwarta, ostatnia, bo wtedy będzie ustalenie poziomu, założenie nowych uszczelek i, i, no i cała operacja się zakończy. Czyli wyłączam silnik i, i zlewam ten olej. Teraz będzie e, drugie napełnienie skrzyni. Tak, wężyk.
Ekstra. No i napełniamy dwie kwarty, czy tam dwa litry. Kolejne. Druga, druga procedura. Znaczy drugi, drugi raz. Teraz drugie napełnienie skrzyni biegów. Dwa litry. Włączam ponownie silnik. No i to samo. Niech sobie popracuje kilka minut. Niech przemieli ten świeży olej. Olej już zlatuje ładny, piękny, czerwony jak nowy z bańki, ale tak jak mówię, ja chcę wymienić tego Aisina na, na Amsoila, dlatego to robię. No i zatem to jest drugi raz, będzie trzeci. No i czwarty, finalny będzie taki, myślę, najciekawszy, bo, bo wtedy będzie ustalanie poziomu oleju na odpowiedniej temperaturze. Bo tutaj się dzieje to w ten sposób, że wkręcamy ostatnim razem tą rurkę, wlewamy te dwa litry, czekamy, aż się skrzynia biegów rozgrzeje do czterdziestu stopni. Jak będzie miała olej, będzie miał czterdzieści stopni, to wtedy odkręcamy korek spustowy, zlatuje dosłownie setka, dwie setki oleju. Jak zaczyna kapać już, to zakręcamy szybko korek spustowy i to jest ten ustalony poziom, prawidłowy poziom oleju. Ważne, on musi być ustalony na czterdziestu stopniach, między czterdzieści a czterdzieści pięć stopni olej musi być w skrzyni biegów. I, no i, i pokażę tą procedurę, jak, jak się uruchamia procedurę, yy, kiedy wiemy, że jest olej ma czterdzieści stopni. No, Toyota przewidziała to. Ja uruchomię tą procedurę, ale, ale podłączę sobie laptopa, bo ja lubię widzieć w Techstreamie dokładną temperaturę, nie, nie kiedy mi tutaj zaczną mrygać odpowiednie kontrolki, tylko ja sobie widzę, jak ona rośnie, czy, czy czasami jest za wysoka, ma załóżmy sześćdziesiąt stopni, to trzeba parę chwil albo godzinę, albo dwie odczekać, aż ostygnie silnik, załóżmy gdzieś do trzydziestu stopni i dopiero rozgrzewać go do tych czterdziestu. Ale powiem Wam, że ta druga zmiana tego Amsoila, mam wrażenie, że gładziej schodzi z parkingu. Z parkingu na rewers. Może moje subiektywne wrażenie, ale zobaczymy. Tutaj w tej skrzyni zawsze jest taki opór przy, przy zejściu z parkingu na rewers, jak jest nierozgrzany mocno olej. Zobaczymy, jak będzie. Czy ten Amsoil rzeczywiście jest taki kozak. W silniku oczywiście jeżdżę na Amsoilu od nowości w, w tym aucie, no i w innych też moich. Też wszystko jest na Amsoilu.
Trochę nuda. Teraz było trzecie nalanie oleju. No i to samo trzeci raz. Teraz będzie czwarte, ostatnie zalanie oleju. I yy, przygotowuję sobie dwie nowe podkładki. Podkładki dwie, tak. Jedna większa, druga mniejsza. Na końcu podam, jakie wymiary powinny mieć te podkładki. To są zwykłe aluminiowe podkładki, można kupić je w wielu sklepach. Ktoś chce, może kupić sobie je w serwisie. No. Cena razy dziesięć, ale, ale można kupić tak samo. Yy, no, wkręcam, wkręcam. Teraz jeszcze zlatuję olej, ostatni. Jak już przestanie kapać, wkręcę rurkę czerwoną. Yy, wkręcę korek spustowy, ale jeszcze na starej uszczelce. Yy, nową uszczelkę dopiero założę, jak już będzie ustalony poziom i już będzie ostatnie zakręcenie korka. To, to wtedy założę nową uszczelkę. A na korku wlewowym, jak już wleję ostatnie dwie kwarty Amsoila, to już założę nową uszczelkę, bo już tego korka więcej nie będę dzisiaj odkręcał. No i co? Zaczynam procedurę. Idę po komputer. No i tak, no taka praca. No, myślę, że pod blokiem się tego nie wykona. Warto gdzieś mieć jakiś swój garaż albo jakiś parking gdzieś, gdzie, gdzie można z tego to coś takiego zrobić. Ja akurat w domu to robię. Trochę mam bałagan w garażu, ale, ale chyba nikomu to nie przeszkadza. Jest wiosna, jeszcze różne graty nie wyjechały do ogrodu. Dlatego trochę jest, trochę jest bałaganu, no ale minęły, myślę, że jakieś już pewnie ze dwie godziny, jak to robię. Powoli. Ogólnie no, staram się czysto też tu robić za każdym razem, jak odkręcam korek. Zmieniam rękawiczki, o takie fajne rękawiczki do oleju mam. Tak, fajne. No, żeby nie pobrudzić tu niczego. Żeby samochód był czysty, żeby garaż w miarę był czysty. I tak, za chwilę idę po to, to, to pomocnika mam takiego. Jeszcze jeden taki sam podobny pomocnik w domu jest, ale jakoś tamten mi nie pomaga. Tak. Teraz uruchamiamy procedurę ustalenia poziomu oleju. Przyda się do, taki, do tego taki zwykły kabelek. Musimy złączyć yy, dwa piny. Czwarty od góry, czwarty, czwarty od lewej. Raz, dwa, trzy, cztery. Czwarty od lewej.
I czwarty od prawej na dole. Raz, dwa, trzy, cztery. Piny mamy połączone. Tak to wygląda. Teraz uruchamiamy silnik. Włączy się taka choinka, ale to jest normalna sprawa. Widzicie, wszystko sobie tutaj mrygają, różne kontrolki. Tak ma być. Teraz przesuwamy z P na drive, z powrotem na P. I teraz obserwując indykator tutaj P, robimy z neutral drive, neutral drive, neutral drive, neutral drive, neutral drive. D się zaświeciło. Proszę, nie mamy żadnego znaczka tutaj, ani D, ani P, ani N. Mamy na P, a nic tam się nie świeci. Oznacza to, że mamy temperaturę poniżej czterdziestu stopni na skrzyni biegów. Jeżeli zapali nam się D, to mamy idealnie czterdzieści stopni, szybko wychodzimy, odkręcamy korek spustowy, zlatuje nam jakieś dwie setki oleju. Jak zaczynają już tylko lecieć krople pojedyncze, szybko zakręcamy korek z nową uszczelką i cała procedura ustalenia poziomu jest zakończona. Jeżeli D nam się pojawi i zacznie mrygać, to jest temperatura powyżej czterdziestu pięciu stopni, jest za ciepły, za ciepła skrzynia, nie można ustalać poziomu. I cała sprawa. Tak to wygląda. Czyli czekam teraz, aż się zaświeci D i potem dopiero y, y, uruchamiam procedurę y, ustalenia poziomu. I to wszystko. Jeszcze jedna bardzo ważna uwaga. Pamiętajcie, żeby odpowiedni poziom oleju ustalać tylko na pracującym silniku. Może nie powiedziałem tego wyraźnie w trakcie materiału, ale pamiętajcie, tylko na włączonym silniku ustalamy przy czterdziestu stopniach, ustalamy odpowiedni poziom oleju. Nie można wyłączyć silnika i wtedy odkręcać korka i ustalać poziom. Nie. Silnik musi pracować podczas ustalania y, odpowiedniego poziomu oleju. Dziękuję. Trzeba użyć do tej procedury wymiany y, oleju w skrzyni. Zobaczcie. Y, uszczelka y, skrzyni. Mamy tutaj tą pozycję, czyli tak, uszczelka skrzyni.
Góra. Numer dziewięćdziesiąt czterysta trzydzieści kreska osiemnaście zero zero osiem, ale wymiary ona ma osiemnaście dwadzieścia cztery na dwa. Uszczelka korka skrzyni dół, numer jest dziewięćdziesiąt czterysta trzydzieści kreska dwanaście zero zero osiem. Wymiary ma dwanaście na dwadzieścia jeden na dwa, ewentualnie dwadzieścia na dwadzieścia na dwa może być, jakbyście nie dostali takiej. Teraz yy, filtr skrzyni biegów Toyoty, jest tutaj numer, widzicie. O-ring filtra też jest tu numer. Uszczelka gumowa miski i skrzyni. Są dwa numery tutaj. Ta uszczelka to jest taka może nie gumowa, ona jest taka metalowo, metalowa powlekana taką gumą. Są dwa numery. Ten drugi jest bardziej dostępny. Ten drugi trzydzieści pięć sto sześćdziesiąt osiem kreska trzydzieści trzy zero osiemdziesiąt. No i co tutaj jeszcze do tego potrzeba więcej? Więcej nie trzeba, ale jak chcecie, możecie zobaczyć sobie różne numery różnych części, co są. Może przydadzą się komuś jakieś, jakieś, jakieś z tych numerów. To wszystko. Dziękuję. Życzę udanej wymiany oleju w skrzyni biegów. Nie jest to skomplikowana sprawa. Widzicie, każdy sobie może to wykonać samemu w garażu. Ja wymieniam olej dosyć często. W skrzyni biegów trzydzieści czterdzieści pięć tysięcy to maksa, co u mnie automatyczne skrzynie biegów robią na oleju. Ale wtedy ta skrzynia biegów, można powiedzieć, raczej jest dożywotnia. Nie powinna się popsuć w takim aucie skrzynia biegów przy tak częstych zmianach oleju. A poza tym chodzi bardzo płynnie, można powiedzieć, przez cały czas nie czuć zużycia tej skrzyni biegów. Jeszcze na sam koniec podam wartości sił, z jakimi trzeba podokręcać wszystkie śruby podczas wymiany oleju w skrzyni biegów. Dolny korek spustowy dokręcamy z siłą czterdzieści niutonometrów, boczny korek wlewowy czterdzieści dziewięć niutonometrów, filtr, filtr oleju w skrzyni biegów, tam są dwie śruby trzymające ten filtr, dziesięć i osiem dziesiątych niutonometra, niecałe jedenaście niutonometrów.
Miskę olejową dokręcamy z siłą tylko siedem i pół niutonometra każdą śrubę, nie, nie więcej. Jedna jedyna, ta ostatnia, którą pokazywałem, którą wkręcamy na wklej, dokręcamy z siłą siedmiu niutonometrów. I to wszystko. Dziękuję za uwagę. Życzę powodzenia podczas wymiany oleju w skrzyni biegów.